Witajcie, nazywam się Agnieszka Wilczyńska i zapraszam Was do słuchania mojego podcastu Podróże na dłużej. W tym podcaście mówię o podróżach, które pozwalają nam bardziej zgłębić kulturę i specyfikę danego miejsca, jego mieszkańców i ich zwyczajów. Opowiadam tu zatem głównie o dłuższych wyjazdach za granicę lub też o moich własnych doświadczeniach z życia za granicą. Poza tym chcę również zachęcić Was samych do próbowania dłuższych wyjazdów zagranicznych i pokazać Wam sposoby, w jakie takie wyjazdy można zorganizować i sfinansować. Poruszam tutaj też takie tematy jak znalezienie pracy za granicą, studia za granicą, nauka języków obcych, czy co chyba najważniejsze, nauka otwartości na inne kultury i jej niesamowicie pozytywny wpływ na nasz rozwój. Zapraszam. Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Podróże na dłużej. Dzisiaj chciałabym znów powiedzieć Wam coś o Niemczech, a raczej tym razem o Niemcach, ponieważ tytuł tego odcinka to Za co lubię Niemców. I dzisiaj nie będę raczej mówić nie chciałabym mówić o tych takich powodach w ogóle, dlaczego, nie wiem, Niemcy są dobrze funkcjonującym krajem i tak dalej, tylko raczej właśnie o Niemcach jako osobach, które gdzieś tam mijam na ulicy, z którymi pracuję, które poznałam i co lubię w nich, czego się od nich nauczyłam i co też chciałabym dla siebie zatrzymać i próbuję dla siebie zatrzymać. Więc pierwszą taką rzeczą, którą bardzo cenię w Niemcach, to jest poczucie odpowiedzialności społecznej. Uważam, że Niemcy mają bardzo wysokie to poczucie odpowiedzialności społecznej, generalnie są odpowiedzialni i szanują inne osoby, a to też sprowadza do tego, że przestrzegają obowiązujących reguł. Było to bardzo dobrze widoczne teraz podczas epidemii koronawirusa, również aktualnie jest widoczne. Na przykładzie najlepiej to zobrazować noszenie maseczek, ponieważ w Niemczech różne są reguły w zależności od landu. Tu akurat, gdzie mieszkam, zawsze był ten obowiązek noszenia maseczek w miejscach publicznych, takich jak transport publiczny, metro, autobusy i tak dalej, sklepy oraz inne tego typu miejsca publiczne. Oraz również później wprowadzono ten nakaz akurat w Stuttgarcie, w centrum miasta, ale tylko w centrum miasta, co ciekawe. Także nie było tam obostrzeń w ogóle takiego, tak jak w Polsce przez jakiś czas, nie wiem, czy teraz ciągle tak jest, noszenia masek po prostu wszędzie na ulicy, tego nie było. Natomiast naprawdę oni tego przestrzegają i przez to, co mam na myśli, to to, że naprawdę wszyscy są w maskach, wszyscy. Po prostu, no pewnie nie zauważyłam tam gdzieś kogoś, kto zapomniał maski, to się na pewno może zdarzyć, mi się też raz zdarzyło zapomnieć. Musiałam gdzieś tam po prostu chustką sobie <laughs> owinąć twarz, natomiast generalnie noszą wszyscy, dosłownie, i to naprawdę wsiadając do metra jeszcze mi się nie zdarzyło, zobaczyć osoby, która by nie miała maski w ogóle. Raz była taka sytuacja, gdzie właśnie to był chyba Rosjanin, słyszałam po prostu, jak rozmawiał po rosyjsku z drugą osobą i miał maskę i miał założoną pod nosem, po prostu ściągniętą, ale to naprawdę był jedyny raz, kiedy taką osobę zobaczyłam w Niemczech. I od razu była reakcja, jakiś tam Niemiec do niego podszedł i zwrócił mu uwagę, żeby tą maskę założył poprawnie, co uważam też za bardzo takie pozytywne. Oczywiście grzecznie mu zwrócił uwagę, natomiast jest to poczucie tej odpowiedzialności społecznej i przestrzegania reguł. Jak się możecie domyślać, szokiem było dla mnie, kiedy wróciłam do Polski w trakcie właśnie, no nie wiem, w trakcie świąt ostatnio, czy jeszcze jak była ten duży wysyp tych przypadków koronawirusa, wzrost tych przypadków i jechałam autobusem i po prostu nie mogłam w to uwierzyć, że ludzie są w ogóle bez masek, nawet już nie, że mają te maski pod nosem czy gdzieś na uchu zawieszone, że chociaż no to też nic nie daje, ale chociaż po prostu mogłabym pomyśleć, dobra, pomyśleli chociaż, żeby tą maskę ze sobą wziąć, ale po prostu dużo osób w ogóle nie miało tych masek, po prostu nawet gdzieś tam zawieszonych czy pod ręką. Gdzieś tam ludzie naprawdę krzyczeli w tym autobusie, rozmawiali zupełnie bez maski. No i było to dla mnie przykrym widokiem, bo wtedy ten obowiązek masek, tak jak mówię, był. To obowiązywało i ludzie sobie po prostu nic z tego nie robili. No i są tu na pewno dwa aspekty tego przykładu, tej sytuacji. Dlaczego ci Niemcy te maski noszą? I są na pewno dwa aspekty. Jeden to jest taka odpowiedzialność, poczucie tej odpowiedzialności po prostu niezależne od zewnętrznej kontroli, czyli to, że po prostu oni rozumieją, okej, jest taka reguła, zgadzam się z nią czy nie zgadzam, co też ważne do podkreślenia, bo nie wszyscy Niemcy też się ze wszystkim, tak jak mówię, bezkrytycznie zgadzają, o tym zaraz powiem. Natomiast jest taka reguła, to wywiązuje się z niej. Pewnie moglibyśmy tu porozmawiać o sytuacjach, gdzie, dajmy na to, wprowadzane są przez państwo jakieś reguły, które no już nie są tak o takim małym wpływie, jak tylko założenie maski. Chodzi mi o to, że mogą powodować dla nas więcej utrudnień. Natomiast no i wtedy może moglibyśmy no, czasem zastanowić się, czy do pewnej reguły się zastosować, czy nie. Niemniej jednak co do reguły, co do zasady powinniśmy i założenie akurat maski, ten przykład, no nie kosztuje nas wiele, tak? Więc no jest to coś, co Niemcy po prostu robią, bo oni rozumieją, że to okej, to jaka jest zasada, powinienem chronić siebie, innych, nawet jeśli mam wątpliwości, nie wiem, dajmy na to, jestem osobą, która nie wierzy w koronawirusa, to po prostu nie kosztuje mnie to wiele założenie tej maski, tak? Taka reguła obowiązuje, więc ją zakładam i tyle, kropka, po prostu nie ma dyskusji. Nie ma dyskusji, nie ma rozmowy, rozważania, Przynajmniej na ten moment. Po prostu zakładam tą maskę, więc na pewno to jest też taki właśnie, po pierwsze ten czynnik tego, że oni są odpowiedzialni, bo ja uważam, że to jest odpowiedzialność mimo wszystko. A drugi czynnik to jest kontrola zewnętrzna, bo owszem, kontrole są, znaczy kontrole, oni nie muszą tu tych ludzi kontrolować, przynajmniej tu, gdzie ja mieszkam, bo oni się naprawdę stosują do reguł, ale to prawda, że w metrze, nie wiem jak w autobusach, ale w metrze, którym jeżdżę codziennie, jest zawsze, albo prawie zawsze widzę tą osobę w właśnie odblaskowej kamizelce, która się przechodzi i patrzy, rozgląda po prostu, czy ludzie mają te maski założone. Oni wsiadają też do metra, jadą czasem kilka przystanków. Nigdy mi jeszcze nie miałam sytuacji, żeby komukolwiek zwrócili uwagę, bo tak jak mówię, wszyscy się stosują do tej reguły. Niemniej jednak są takie kontrole, no i na pewno to też w pewnym stopniu wpływa na to, że powiedzmy jakieś tam osoby, które by ewentualnie miały wątpliwości, postanowiły maskę zdjąć, jej nie zdejmą, tak? Ale tak jak mówię, to nie są jakieś wielkie kontrole, więc uważam, że w Polsce być może by się to nam przydało, tylko znów pytanie, czy w Polsce by to nie poszło w drugą stronę, w jakieś nadmierne znów kontrolowanie, bo tak jak mówię, tu to jest bardziej po prostu takie, no, obserwowanie, czy ludzie tego przestrzegają. Wątpię też, żeby ktoś od razu mandat włożył, pewnie by zwrócił uwagę i żeby tą maskę założyć, ale tak jak mówię, no ja się jeszcze z taką sytuacją nie spotkałam, żeby ktoś poza tą jedną maski ze sobą nie miał. I to też bardzo było fajnie widać ostatnio, kiedy tutaj wprowadzono znów taką regułę, że trzeba nosić maseczki chirurgiczne, że nie wystarczą już te materiałowe, tylko trzeba mieć te chirurgiczne. I ja niestety o tym nie wiedziałam, że wprowadzono tą regułę, ponieważ przyznam się szczerze, czasem mi się zapomni obejrzeć jakieś serwisy informacyjne, czy po prostu przeczytać, co się w ogóle dzieje w świecie. Mam takie okresy i po prostu nie wiem zupełnie, co się dzieje i to był właśnie taki moment. Zupełnie przestałam śledzić newsy, co się dzieje, co tam się z tym koronawirusem w ogóle nowego dzieje. No i wybrałam się właśnie rano, to był poniedziałek, jak zwykle, do metra i po prostu nawet nie musiałam tych newsów sprawdzać, bo już było to dla mnie alarmujące, ponieważ rozglądałam się w prawo, w lewo. Na przystanku wszystkie osoby miały maski chirurgiczne, co mnie zaskoczyło, bo do zeszłego tygodnia widziałam dużo osób, które miały po prostu materiałowe maseczki. Także już mnie to zastanowiło, ale mówię, dobra, może to mi się tylko wydaje, ale wyszłam do metra i tam też zobaczyłam ludzi siedzących, wszystkich w maskach chirurgicznych. Po prostu nie było nikogo, kto by miał maskę taką z materiału, więc wtedy szybko mówię, oho, coś tu jest nie tak i wtedy oczywiście weszłam tu na stronę lokalną i sprawdziłam, że taki nakaz obowiązuje. Oczywiście nic się nie stało, w sensie nikt mi nie zwrócił uwagi, zresztą też pewnie z tego względu nie było kontroli w tym dniu, bo mieli świadomość, że ktoś jeszcze może być niedoinformowany, więc no, w tej mojej materiałowej masce do pracy pojechałam, a później już w pracy dostałam taką maskę chirurgiczną, więc mogłam ją używać. No ale właśnie to też właśnie jest dobry przykład, że zupełnie nowa reguła dopiero działa od poniedziałku, a wszyscy już to mają po prostu. I no właśnie to dobrze to obrazuje. No i jest też poza tym, poza tą odpowiedzialnością generalnie społeczną, tak, i tym dbaniem o jednak dobro innych ludzi, inny aspekt, który się z tym wiąże, z tym właśnie przestrzeganiem reguł, a mianowicie to, że przez to, że ci ludzie przestrzegają reguł, też często sami z siebie tak naprawdę nie potrzebują w dużym stopniu tej kontroli zewnętrznej, albo właśnie potrzebują na takiej zasadzie tylko obserwowania, bo oni się po prostu stosują generalnie sami z siebie, to też przez to nie trzeba wprowadzać ostrych reguł, tak, typu po prostu chodzenie w masce, też bezsensownych moim zdaniem reguł gdziekolwiek, tak, gdzie nie ma ludzi, chodzenie w masce, tak, do parku, do lasu, nie wiem, no wiecie, o co chodzi, tylko po prostu nie ma takiej potrzeby, bo osoba po prostu sama założy maskę w momencie, kiedy wchodzi w tłum ludzi i ją zdejmie, kiedy będzie sama na ulicy. Po prostu nie potrzebuje do tego zewnętrznej kontroli, tylko swojej własnej głowy, umysłu i po prostu decyzji, okej, teraz stwarzam do kogoś zagrożenie, czy ktoś dla mnie założy maskę, jak nie, to ją zdejmę i tyle. I po prostu to dużo ułatwia, że oni nie muszą właśnie wszystkiego ograniczać, tak? Czy wprowadzać jakichś po prostu szczegółowych reguł, co jest dozwolone, co nie w takich sytuacjach, tylko mogą tym ludziom dać jednak więcej luzu, co nie znaczy, że zawsze tak jest perfekcyjnie. Nie jest też tak co do każdego aspektu, bo jak też jeszcze były po przerwie wcześniej otwierane galerie, teraz jeszcze są zamknięte, nie wszystko jest jeszcze otwarte, no to też widziałam takie sceny, tak, ludzi po prostu rzucających się do tych galerii w tłumach, także wiadomo, że to nie jest tak, że zawsze. Chociaż co do tych masek, to jest naprawdę świetny przykład, bo serio do tego ludzie się po prostu no, w niesamowity sposób stosują. No i uważam naprawdę to za coś bardzo pozytywnego, w sensie tą odpowiedzialność i to przestrzeganie reguł. Podkreślę tu jednak, że to nie oznacza, co jest bardzo ważne, że oni są bezkrytyczni i nie analizują sytuacji i po prostu robią wszystko no jak w zegarku, tylko jak jest napisane. Znaczy pewnie też trochę tak, to trzeba by już o minusach tego mówić. Niemniej jednak nie zawsze I też są różne, bardzo często nawet powiedziałabym, nawet jestem zaskoczona, jak często demonstracje, jakieś protesty, ludzie też wychodzą na ulicę, ale te maski mają, tak? Właśnie to, o czym powiedziałam, że okej, stosuję się do tej reguły, która obowiązuje, niemniej jednak jednocześnie, jeżeli na przykład, nie wiem, uważam, że nie wiem, jest to głupie i nie powinno być takiego nakazu, to idę na jakiś protest, czy w inny sposób, nie wiem, podpisuję jakąś petycję, cokolwiek. Ale tak jak mówię, jeśli to nie jest reguła, która jakoś, no nie wiem, po prostu zupełnie zagraża mojemu dobru, no ale tak jak w przypadku tej maski, mogę ją założyć i tyle i po prostu przestrzegam obowiązujących zasad, to oni to robią i w inny sposób później wyrażają jakoś tą swoją krytykę, tak? Nie wprowadzając zamieszania i też potrzeby jakiejś ogromnej kontroli z zewnątrz ze strony państwa, bo po prostu się stosują, tak jak już powiedziałam, do tych zasad. Kolejną rzeczą, którą cenię w Niemcach, jest mniejsze przywiązanie do wyglądu i w ogóle do sfery estetycznej i mniejsze ocenianie za to ludzi, jeśli tak mogę to powiedzieć. Chodzi mi o to generalnie, że mieszkając tu nie odczuwam presji i naprawdę tego to dużo ludzi mi też potwierdziło, nie odczuwa takiej presji tego, jak powinni wyglądać, jak powinni się zachowywać. Oczywiście są różne reguły w różnych miejscach, natomiast chodzi mi o to, że nie ma tej takiej presji społecznej tego na przykład, nie wiem, że trzeba, zwłaszcza co do kobiet, nie wiem, wyglądać elegancko albo w ten sposób się ubierać, czy w inny sposób. I też to się tyczy innych aspektów, nie tylko wyglądu, ale o tym zaraz powiem. Czyli generalnie jest taki dużo większy luz w tej sferze i bardzo odczuwam to, kiedy wracam do Polski, naprawdę wciąż taką właśnie, wręcz się dziwnie czuję. Czasem mam aż taką, nie wiem, odczułam właśnie taką presję, że Boże, może jednak nie powinnam dzisiaj, nie wiem, wyjść tak luźniej ubrana, bo po prostu widzę, że kobiety, myślę w różnym wieku, zwłaszcza kobiety, myślę, może mężczyźni też, ciężko mi jest to powiedzieć, nie mam pojęcia, chociaż no pewnie też, ale zwłaszcza na kobietach wciąż jest pewnego rodzaju taka społeczna presja tego, jak powinny wyglądać, przynajmniej takie jest moje odczucie. I nawet jeśli to nie oznacza, że mają, nie wiem, super elegancko wyglądać, to jednak jest taki, no nie wiem, jest pewien taki, mi się wydaje, społeczny, taka presja na to, jak powinno być, jak nie powinno być, co wypada, co nie. Są wyjątki oczywiście, natomiast tu w Niemczech jest dużo większy luz. Po prostu serio, ja się tu bardzo swobodnie, jeśli o to chodzi, czuję. W ogóle naprawdę, no, <laughs> bardzo dużo wyluzowałam w tej sferze.
I uważam to za coś bardzo, bardzo pozytywnego. I owszem, tu dużo osób pewnie mogło powiedzieć, no dobra, ale ja lubię, jak, nie wiem, kobiety się ubierają elegancko, w ogóle same kobiety o sobie mogą tak powiedzieć, tak? Lubimy się ubierać elegancko, uważam, że to jest super, że właśnie to jest ważne, żeby się ubierać tak, a nie inaczej. I ja też uważam, że to jest super, jeśli ktoś chce w ten sposób na przykład się ubierać. Ja też tak lubię się często ubrać. Natomiast powinien być właśnie taki luz co do każdej opcji, tak? Co do tego, że po prostu nieważne jak wyglądasz, to w ogóle nie jest ważne. I tu naprawdę ta sfera wyglądu po prostu jest pod takim dużym właśnie, taką dużą swobodą, że można być elegancko ubranym, można być nieelegancko, można w ogóle, nie wiem co, inaczej zupełnie wyglądać i nikt po prostu nawet na Was nie zwróci uwagi, jest generalnie taki luz w tej sferze. To się też bardzo, ja to bardzo odczułam na przykład też pracując, ponieważ no, pracuję w specyficznej branży, ponieważ w branży prawniczej obecnie i no, pewnie się domyślacie, nawet nie będąc prawnikami, wiecie, jak się ubiera typowy prawnik w Polsce, <laughs> natomiast tutaj absolutnie nie ma reguły. Są i tacy, którzy się ubierają tak jak w Polsce, bardzo elegancko, ale inni zupełnie na luzie i w ogóle na przykład w kancelariach prawnych no zupełnie nie ma takiej też presji na ten elegancki wygląd i po prostu każdy przychodzi tak, jak mu się podoba i no jest dużo luzu, naprawdę jest dużo, dużo, dużo więcej luzu niż w Polsce pod wieloma względami. Ja to uważam, że coś bardzo fajnego, bo tak jak mówię, jeśli ktoś chce elegancko wyglądać, czy tam w jakiś określony sposób, to super, a jak ktoś nie, to też super, ani jedno nie jest lepsze od drugiego. Ale ważne jest to właśnie, żeby nie czuć tej presji, żeby każdy czuł się swobodnie i moim zdaniem właśnie podoba mi się to w Niemczech, ponieważ to nie odnosi się tylko do wyglądu. Ja po prostu podałam ten przykład stricte wyglądu, bo to jest chyba najłatwiejsze do zobrazowania, zwłaszcza jeśli chodzi o kobiety i o tą presję, którą jednak często, no w ogóle mi się wydaje, ciągle w różnych krajach odczuwają, ale podałam Polskę jako przykład, bo no myślę, że wszyscy się zgodzimy, <laughs> jeśli wszystkie kobiety, które tego słuchają, się zgodzą, że taka presja mimo wszystko jest wciąż. Natomiast to się w Niemczech tyczy też co do innych aspektów, że po prostu jest większy luz, co może też być takie paradoksalne, bo przed chwilą powiedziałam, że oni się tak stosują do reguł i że, a w innych odcinkach też trochę mówiłam, zwłaszcza o Niemcach w tym regionie, w którym jestem, że są tacy bardzo też i często no tacy surowi, może zamknięci, tacy właśnie powiedzielibyśmy sztywni i w pewnym sensie tak, ale to jest inny aspekt, tak jakby. Natomiast zdecydowanie jest luz raczej co do tej sfery zewnętrznej, powiedziałabym, i to jest bardzo duży plus. Ach, no i jeszcze właśnie zapomniałam dodać, ten luz, jeśli tak to mogę nazwać, w tej sferze estetycznej, To dostrzegłam właśnie też na przykład w miejscu pracy, a mianowicie w tym, znów odnosząc się do tej branży prawniczej jeszcze, bo ona jest mi bliska po prostu, to byłam w dużym szoku, jak no nie mam jakiegoś ogromnego doświadczenia, nie pracowałam w 20 różnych miejscach, natomiast sam wystrój na przykład kancelarii prawnych, gdzie no w miejscach, w których pracowałam w Polsce, to też jak się pewnie domyślacie, nawet nie będąc z tej branży, no jest u nas bardzo duży taki nacisk na estetykę, na to, że właśnie mi się to akurat bardzo podoba, żeby nie było, bardzo mi się to podoba, że no widać po prostu ten, nie wiem, prestiż tego miejsca, tak, że jest wszystko zadbane, bardzo odnowione i po prostu się stawia bardzo dużo na ten element wyglądu, a tu nie. W sensie, mówię, pewnie jest też dużo miejsc, w których też tak jest, natomiast w wielu miejscach na to się tak nie stawia, tak, że dajmy na to zupełnie, nie wiem, skromniej wyglądają, nie tak, no właśnie nie ma takiej potrzeby pokazania tego, że nie wiem, wow, to jest kancelaria prawna, czy jakieś tam w ogóle inne miejsce o jakimś, nie wiem, prestiżu, więc tutaj wszystko musi być, nie wiem, robiące wrażenie, jakieś drogie, czy super, wszystko dobrane. Nie, raczej nie. Chociaż mówię, to pewnie zależy od miejsca, ale to było też ciekawe bardzo dla mnie i takie zaskakujące, że oni serio do tego elementu estetyki nie przykładają takiej wagi i ja, mimo że serio, tak jakby osobiście ja często lubię tą estetykę i właśnie dla mnie to jest ważne, ale bardzo to cenię, że jest ta możliwość tego wyboru, tak, że jeśli ktoś nie chce, to po prostu nie, a jeśli ktoś chce, to super, to czemu nie? To absolutnie jest to też mile widziane, żeby właśnie no, tą estetykę powiedzmy stawiał na piedestał, ale fajnie jest widzieć, że po prostu można też podejść do tego z zupełnie innej strony i że to nie musi być takie najważniejsze. No i z tym luzem wiąże się też kolejny właśnie punkt, który sobie tutaj wypisałam, zastanawiając się nad tymi właśnie aspektami, za które lubię Niemców, za tymi cechami. I ten kolejny punkt też można by powiedzieć jest powiązany z tym luzem też trochę. Mianowicie chodzi mi o to, że oni generalnie lubią swoją kulturę, swój kraj, nie boją się o tym powiedzieć i naprawdę doceniają nawet, po prostu nie boją się powiedzieć o tym, że są Niemcami i że ich na przykład zwyczaje są takie, a nie inne, nawet jeżeli te zwyczaje nie są jakieś niesamowicie zachwycające. Przykład mi tu bardzo <laughs> fajny chyba przyszedł do głowy. Jakiś czas temu rozmawiałam z kimś właśnie, z pewną Niemką, która mi opowiadała, to było przed świętami, jak właśnie oni będą świętować Wigilię Bożego Narodzenia. Jak pewnie wiecie, Niemcy no, nie słyną z najlepszej kuchni na świecie, po prostu nie ma u nich takiej dużej tradycji kulinarnej. Tutaj, żeby było jasne, też nie wiem, nie znam wszystkich regionów Niemiec, jestem pewna, że też są super przepisy i miejsca, w których się tą tradycję bardziej kultywuje, ale generalnie tak całościowo patrząc na kraj, no nie ma takich powiedzmy popisowych dań, jakichś bardzo wykwintnych, poza słynnym currywurstem. No wiecie, o co chodzi, tak? Nie jest to ich po prostu jakiś, nie wiem, no tak jak we Francji, tak? Czy nawet w Polsce, myślę, taka tak silna tradycja kulinarna. No ale do czego zmierzam, że właśnie ta pani mi opowiadała, taka bardzo podekscytowana, że oni właśnie będą jeść na tej wigilijnej kolacji właśnie kapustę, kiełbasę, jakieś takie naprawdę proste rzeczy. I zupełnie nie była tym jakoś, nie wiem, jakby to powiedzieć, nie wiem, zawstydzona. Wiem, że to głupio, głupio może brzmi, bo w sumie no ja rozumiem to absolutnie, czemu miała być zawstydzona, tylko chodzi mi o to, że tak jakby właśnie była dumna z tego, o, w ten sposób chciałam to powiedzieć, że po prostu oni to lubią, oni to jedzą, tak jest ich tradycja i super, i oni są mega dumni, i oni po prostu o tym powiedzą wszem i wobec, że tak świętują i są szczęśliwi i super. I to, słuchajcie, mega mi się podoba i uważam, że nam Polakom bardzo tego brakuje, żeby właśnie powiedzieć innym, słuchajcie, ja tak robię i to jest super i w moim kraju na przykład tak się robi i to jest super z taką pewnością siebie, nawet jeśli, tak jak w tym przypadku może, nie wiem, no nie była to najcudowniejsza tradycja na świecie czy w Europie, ale po prostu pokazanie tej pewności siebie i tego uznania dla swojej kultury i po prostu pokazanie tego, że kurde, ja to lubię i to jest najważniejsze, że ja mam taką tradycję, my z moją rodziną lubimy to robić i to nam smakuje i super. I po prostu czemu by się tym nie pochwalić, o tym nie powiedzieć. I właśnie ten element tego ich takiego, no i tu znów pojawia się to słowo, którego użyję, luzu, w sensie takim, że oni po prostu mają taki duży dystans, o, nawet bym powiedziała, i to też jest właśnie może paradoks, bo z jednej strony często tacy właśnie no tacy pilnujący siebie, przestrzegający tych reguł, a z drugiej strony mający dystans do siebie. I to jest właśnie coś, co się wiąże z tym punktem, który opisałam, czyli pewność siebie, zadowolenie, takie uznanie dla swojej kultury, ale właśnie też pewien dystans i po prostu szanowanie tego, co się lubi. Także te trzy punkty, które wymieniłam, czyli właśnie tą odpowiedzialność, Ten taki luz, dystansowanie się, jeśli chodzi o wygląd i o sferę estetyczną, tak, czyli nie tylko właśnie ubiór, ale też w ogóle inne aspekty życia, wystrój wnętrz i tak dalej. Generalnie estetykę, jak i ten większy luz co do siebie i dystans, i to zadowolenie, i pewność siebie, i docenienie tego, i swojej tradycji, i tego, jak się żyje i po prostu co się lubi. Te trzy aspekty uważam, że za mega fajne i chciałabym je kultywować. Chciałabym je ze sobą zabrać tam, gdzie się dalej udam i po prostu nie zapomnieć o nich, bo wydaje mi się, że są bardzo wartościowe. Na pewno, tak jak mówię, jest jeszcze wiele innych sfer, za które cenię w ogóle Niemcy jako kraj, natomiast to jest też coś innego. Na pewno jest wiele innych elementów, ale te, które wymieniłam, wydaje mi się, że są po prostu bardzo ważne i dużo różnią się od tych naszych polskich cech i które no fajnie jest naprawdę kultywować i być świadomym tego, że można inaczej, że można zupełnie być, no mieć więcej dystansu, po prostu więcej luzu, ale też być odpowiedzialnym i szanować innych. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to zaobserwujcie mój podcast na Spotify, jeśli go tam słuchacie, lub też komentujcie, jeśli na YouTube lub na innych platformach. Każdy feedback jest dla mnie bardzo cenny. Poza tym zachęcam Was do śledzenia mnie na Instagramie agawilczynskaworld, bez polskich znaków, jak i również do zajrzenia na moją stronę internetową i bloga agawilczynskaworld.com. Adres do tej strony, jak i Instagram znajduje się w opisie tego podcastu. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam Was do słuchania kolejnych odcinków. Pa!